Siemanko, z tej strony Youncek sześćdziesiąt dziewięć, witam was w kolejnym odcinku z, z nowej z serii Droga do końca Trochy Roada. I tak, dzisiaj postaram się najpierw na początku zagrać tutaj, zdobyć te star tokeny, a potem może coś jeszcze na Showdownie zagramy. Zobaczymy. <clears throat> I ten filmik może będzie dość krótki, ale przed chwilą nagrywałem, poprze-, przed chwilą nagrywałem pierwszy filmik z tej serii i po prostu e, było cie-, było mega tam, było tam mega ciężko. Sami zobaczycie. Więc a, teraz jeszcze Bounty gram. No bo miałem stanąć w tym, miałem być w tym samym momencie. Jeśli chodzi o to. Więc <clears throat> jeśli chodzi o pucharki, więc jestem. Więc zaczynamy znowu od grania <clears throat> trybów tych i jakby co, ja nie gram tych, ja nie gram, ym, jakby ktoś się dziwił, nie gram oblężenia, <clears throat> bo nie ma sensu, bo po prostu mega często tam przegrywam. Aj! Zginąłem. <clears throat> Ale wygramy to. Potem jeszcze wygrać tylko zbiory klejnotów i przejdziemy do solo showdowna. <clears throat> Jest. Ha. Graliśmy. Pierwszy meczek udany. Dwie i pół minuty mamy. Dopiero. Więc fajnie. Teraz zbiorę klejnotów na tej mapie.
Wezmę El Primo. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobrze. Zaczynajmy meczek. Okej, teamek, mamy nawet pandenitę. Aj, serio! To było głupie zagranie. Aj! Lagi! Aj! Ale lagi! Kurczę, nie wiem, czy damy radę, bo... Nie wiem, czy tego nie przegramy przez moje lagi. Szybką zmianę muszę zrobić. Liczę na to, że nikt się nie obrazi. Że, zmi- że zmieniam internet. Jest... Nie no, jest jeszcze gorzej. Serio. Kurczę! Jest? Dawaj. Dawaj, Tara. Jest? Kurczę, zbierz to, zbierz to, Tara, zbierz to i uciekaj. Jak? Jak idealnie ją odepchnęła. Eee. Czy nie za dużo sobie pan pozwala? Udało się, na szczęście. Pięć minut! Udało się w pięć minut. Więc filmik nie będzie jakiś długi, dziesięć minut będzie maksymalnie. Więc tak. Teraz na początku spróbujemy nabić Bibi na trzysta. Potrzebuję tylko sześciu pucharków. Mhm. I dziennie będę, będą tak naprawdę pewnie, te, pewnie dwa filmiki, tak jak tutaj teraz nagrywam. To jest, ten filmik nagrywam tego samego dnia, co pierwszy.
Bo... Bo po prostu... No i jak będą dwa filmiki dziennie, no to oczywiście drugi będzie krótszy. A nie tak jak pierwszy dwadzieścia minut. Kupi. Aj. Jest! Udało się. Siódme miejsce się udało. Mam na razie siódme miejsce. Za siódme miejsce mam minus jeden, więc się z tego nie cieszę. Mam za siódme miejsce albo zero, albo na minus, więc żadnej z tych opcji się nie cieszę. Kurczę, ciężko jest. Przez te tiki. I mam siedem power cubesów. Plus kawałeczek ulta. Kurde! Jest! osiem power cubesów. I prawie cały ult. Uda się to wygrać. Już mam w ogóle, już mam, już mam trzysta pucharków na Bibi. No i zginę. No. Wygrałem meczyk. Jest trzysta pucharków. I tak. Kolejne dwieście star tokenów. Teraz nie wiem, kim grać. Zob- Weźmy sobie, weźmy taką Tarę. I spróbujmy ją nabić na szesnastą rangę. Nie wiem, jeszcze jakiś jeden meczyk. Jeden meczyk, dwa meczyki Tarą. W sumie jeden meczyk, no bo będzie za długo dwa meczyki. Ale będę dziennie nagrywać w sumie nawet pewnie trzy filmy. Chyba stworzę sobie nowe konto, na którym będę normalnie grać w Brawla. <clears throat> No.
Najprawdopodobniej potem filmiki nie będą się, nie będą się, jak będą się pojawiać codziennie albo co drugi dzień, no to nie będą, no to <clears throat> nie będą jakieś mega długie. Nie będą trwać dwadzieścia minut pewnie. A jeśli będą, to nie będę jakoś mega dużo pucharków na nich zdobywać, bo, bo będzie, bo będę potrzebować, jak będę na przykład nabijać sześćset pucharków na postaci, no to i mi się długo, przez, i mi się przez dużo, dużo meczy nie uda, no to piąte miejsce. Ajdź! Zginąłem. Dobra. Kończę ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych filmach.